Siemanko, Miła Kolektor, dzisiaj jest sobota i doszła do mnie przesyłka od Marcina, z tym, że dzisiaj listonosze nie chodzą, natomiast przesyłkę znalazłem obok skrzynki. Wczoraj patrzyłem do skrzynki, nic nie było, natomiast przesyłkę znalazłem obok skrzynki. Także no widzicie, Marcin wysłał do mnie przesyłkę listem ekonomicznym, także wiecie, jak to jest. Naprawdę nie radzę wam wysyłać przesyłek ekonomicznych, nierejestrowanych, bo to się źle kończy, a tu widzę, że jeszcze pieniążki są, także no mało, naprawdę niewiele brakowało do tego, aby ta przesyłka zaginęła, a tak naprawdę, jeżeli ona nie była w skrzynce, to każdy mógł sobie ją wziąć, także, a jeszcze jakby zobaczył, że czuł, że tu pieniądze są, to wręcz wydaje mi się, że na pewno by się tak stało. Także duże szczęście, więc jeżeli już to radzę wam priorytetami nierejestrowanymi wysłać, chociaż z tym też różnie jest, bo najlepiej wysłać w ogóle poleconymi, bo często takie zwykłe przesyłki się gubią. Ale jeżeli już, no ale decyzja należy do was, ale ja tak wam radzę, bo mówię, że tak jest lepiej. No a widzicie, no jest troszkę pieniążków, także różnie z tymi przesyłkami zwykłymi jest. Przesyłka oczywiście poleci do ciebie w poniedziałek. Mamy tu gratiski, jakiś list. Cześć Michał, zgodnie z umową na Facebooku wysłałem Ci pieniądze za 10 saszetek Microsat, dlatego daję Ci gratis. Pozdrawiam, Marcin. Także ja Ciebie też pozdrawiam. Mamy pieniążki, także ja już nie będę tego otwierał. Gratiski sobie zobaczymy. Tam gratisie dostaliśmy. Wow, super karty. Super karty mi coś, naprawdę. Wow, wow, wow. Mamy tak, Mastera Pirlo, nie miałem go, więc super. Mamy Club Badges, no wszystko w stanie bardzo dobrym, także super. Club Badges, jakieś bazóweczki, także super, naprawdę. Kolejna bazóweczka, kolejna. Wow. O, i dużo mam dużo zawodników mi z Barcelona. To mój ulubiony klub, także bardzo się cieszę. Dziękuję Ci za tą przesyłkę. Jeszcze zobaczymy, bo tu widzę jakieś naklejki są. Także zaraz sobie zobaczymy te naklejki. Wow, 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 kasa leci. Widzę jakieś jeszcze naklejki mi wysłałeś. A to jest edycja Champions League 2014-15. Super, dzięki. No także przesyłka do Ciebie poleci w poniedziałek. Jeszcze dziękuję Ci za tą przesyłkę. Fajne gratis, na pewno Tobie też coś w gratisie dam. Także to tyle w tym filmiku. Trzymajcie się i cześć.